Jest rano, słoneczko wyszło, niestety jest bardzo rzeźko, bo temperatura tylko sześć stopni, a ja biorę swojego miniaka Insta trzysta sześćdziesiąt, GoPro dzisiaj zostaje w domu i jadę na Przemkowskie Stawy. A więc następne podejście. trzydzieści dwa też było mało, więc założyłem sześćdziesiąt cztery.
Take off. Home point updated.
I wydaje mi się, że teraz jest dobrze. Teraz sprowadzimy go niżej, bo tam są jakieś wystające drzewa. No i niech sobie leci za nami. Sygnalizuje prawo, lewo. Szkoda, że te... Gdzie on tam poleciał? Zaraz przywali. Nie, wrócił, cholera. No dobre jest maleństwo. No ale teraz to przywali. Nie, znowu mu się migło. Jeszcze bardziej przyspieszymy. Oj cholera. Oj cholera. A on leci. Tu są jakieś zarośla. Powinien je minąć i powinien mnie nie zgubić, no ale czy tak będzie, zaraz zobaczymy. No bo ja przestałem go widzieć. A on? On widzi mnie dalej, dobra. No to jest nieźle. Groble mamy już za sobą. Została nam tylko wieża widokowa, która się obok znajduje. Nie będę na nią wchodził, bo byliśmy już kilkanaście razy z żoną, z dziećmi, z córką, z wnukami. Także popatrzymy tylko z drona. I właśnie o tej wieży widokowej mówiłem. Fajny obiekt. No i całkiem nieźle z niego widać.
Jesteśmy w okolicach stawów rybnych Przemkowa. Jest zimno, jedenaście stopni, ale piękna pogoda. Słoneczko i to takie dość ostre. Na horyzoncie widać w dali zbierające się kumuluski, może coś z tego urośnie i popada. Zresztą przydałoby się. Próbuję różnych ustawień, a to już inne miejsce. Ale też ładne i piękne kolory. Jesień ślicznie maluje. Zajrzymy co tam wyżej, a później pojedziemy do Głogowa. No, widok jak z krainy baśni. I teraz już Głogów. Głogów nocą. Zdjęcia obok centrum handlowego, czyli Galerii Głogów. I tu skisiłem ustawienia. Nie przełączyłem na nagrywanie nocne. No widać to, co widać, ale zorientowałem się dopiero w domu. A do tego miejsca ode mnie to jest dwadzieścia pięć kilometrów, więc nie chciało mi się wracać. Kiedyś przy okazji nagram jeszcze raz. A to właśnie Galeria Głogów. Godzina dwudziesta, jak widać kupę samochodów jeszcze. I taki krótki timelapse. Fajnie to wygląda. Teraz przenieśliśmy się na Stare Miasto, nad Odrę. Kiepskie ustawienia, dlatego widać to, co widać. Następnym razem będzie lepiej. Ale generalnie rzecz biorąc, to maleństwo daje radę. Tutaj zawinił człowiek. Czyli ja.
Jeszcze kilka spojrzeń na starówkę i będziemy uciekać do domu. Tak minął dzisiejszy dzień.